Jedna z osób, która jest zaprzyjaźniona z naszą wspólnotą, jest chora na raka i właśnie kończyła chemioterapię i poproszono nas, żebyśmy nagrali jej krótki filmik, który byłby dla niej takim pocieszeniem i wsparciem w tym trudnym momencie, który przeżywa. Więc jedna sióstr, kiedy usłyszała o tym, że będziemy nagrywać ten filmik, pomyślała, no dobra, ja pójdę też się przyłączę do tego nagrania. I w czasie tego filmiku śpiewaliśmy piosenkę, która mówiła o tym, że Pan Jezus dźwiga ciężar całego świata i też dzisiaj, mówiła tak dokładnie piosenka, że dzisiaj też dźwiga Twój ciężar. Okazało się, że ta siostra jest Polką, więc ona nigdy do końca nie zrozumiała tak naprawdę tej piosenki i bardzo często ją śpiewała, ale jakby nigdy znaczenie tych słów, które śpiewała, nie docierało do niej. I kiedy w czasie tego nagrania słuchała i śpiewała piosenkę, po raz pierwszy uświadomiła sobie nagle, co tak naprawdę znaczą te słowa. Uświadomiła sobie, że jeżeli Pan Jezus, który dźwigał ciężar całego świata, dziś dźwiga także jej ciężar. I to było niesamowite. I wiesz, co jest najpiękniejsze w tym wszystkim? I najpiękniejsze jest to, że jeżeli my bezinteresownie zaczynamy pomagać innym, to ta pomoc Pan Jezus nam wynagradza.